Dzień dobry, dzień dobry, z tej strony Łukasz z kanału Detektorysta Japa. A my co? No zbliża się jesień, słuchajcie, no i poszukiwania. A z kim dzisiejsze dzisiaj będą poszukiwania? Zobaczcie. Dzisiaj jesteśmy z Silverborkiem. Tak więc widzieliście przed chwilą unboxing, e, prezencik od Tomasza. Tomaszku, bardzo Ci dziękuję. No i moneciarka od Silverborka. Słuchajcie. I mamy pierwszy sygnał. Mamy pierwszy sygnał. Gdzieś on tu był. Gdzie on tu był? Tu mamy dziewięćdziesiąt pięć, słuchajcie, na Deusie. I zobaczmy, co tu mamy. Sygnał jest generalnie na wierzchu. I zobaczymy, czy Silverborek przyniósł nam szczęście. Oczywiście, że przyniósł nam szczęście. Słuchajcie, mamy pierwszą monetkę, a tą monetką, słuchajcie, jest prawdopodobnie dwie kopiejki. Patrząc po wyglądzie, na pewno będzie to kopiejeczka. Jedna albo dwie kopiejki. Zobaczymy. Tak więc lecimy dalej, słuchajcie. A teraz wychodzi nam jakiś aerozol. Nie zawsze są fajne fanty, tak więc zbieramy wszystko. Problemem na tym polu jest to, że jest świeżo przeorane, ale nie mamy czasu, bo w poniedziałek będzie siane. No i słuchajcie, mamy kolejną krągłość. A tą krągłością jest i leżała na wierzchu monetka aluminiowa, słuchajcie, pięćdziesiąt groszy z P R L u. Tak więc Boreczku, pozdrawiamy serdecznie. Mamy kolejną krągłość, słuchajcie. Obiecałem Tomkowi, że bez boratynki dzisiaj nie wrócę. Tak więc mamy boratyneczkę, słuchajcie. Nawet w takim niezłym stanie, jak się umyje. Zobaczymy, nie będziemy trześć, tak więc mamy boraksa. Super, słuchajcie, lecimy dalej. Słuchajcie, sygnał osiemdziesiąt sześć na Deusiku i pewnie będzie druga boratynka. Zaraz zobaczymy, gdzie ona jest. No, gdzie ona się schowała? Poczekajcie, przyłożę sobie telefon w drugą rękę. Siedzi w tej grudzie? Ale ja... Słuchajcie. Siedzi w grudzie. Siedzi w grudzie ta monetka chyba. Chyba monetka. Zaraz zobaczymy, co tu mamy. Hmm. Tutaj jest. Jest. Kolejna boratynka, słuchajcie. Kolejna boratyneczka wpadła, proszę bardzo. Piękności. Silverborkowa moneciarka dzisiaj przynosi mi szczęście. Kolejny ładny sygnał, osiemdziesiąt sześć. I co my tu mamy? Gdzie my to mamy?
Wezmę to już pal- palcami. O, mamy monetkę. Ha, kurde. Tomek mówił, że trafię sreberko, a ja trafiłem dwadzieścia groszy z P R L u. Oj, dwadzieścia groszy z P R L u. Który rocznik? sześćdziesiąty pierwszy. Pozdrawiamy serdecznie. No niestety, sreberka nie mamy, ale alufox wpadł. <laughs> Lecimy dalej. No i słuchajcie, wpada the next Bratignon. Bratignon Borkon. Tak więc dzisiaj odcinek dedykowany Silver Borkowi, tak więc boratynki udało się zdobyć, a teraz szukamy tego srebra, słuchajcie. No ciężki temat ogólnie, ciężki temat, żeby coś tu znaleźć. No ale próbujemy, próbujemy. Jeszcze dorobimy trochę zgód w tych stronach, tak więc będzie może większy potencjał na jakieś tam poszukiwania. No ale myślę, że to jakiś tam ostatni wypad będzie, bądź przedostatni. I zostaną tylko lasy. I kolejna boratyneczka wpada do moneciarki. Tak więc kolejne boratiny, nie wiem, trzecie, czwarte, już nie pamiętam nawet. Przejdę sobie te dwie, trzy linie tego polka i śmigam do domu, bo już rodzina mnie wzywa. Tak więc co będzie, to będzie, a później sobie pogadamy. No to powiem wam teraz, czapki z głów, aż mi głowa normalnie rozbolała. Ale trafiłem, kurde. <laughs> Masakiera. Chcecie to zobaczyć? To już wam pokazuję. Chcecie? Na pewno? Patrzcie. Mam piękną fibulę. <laughs> Mam fibulkę, słuchajcie, i to naprawdę, kurde, na sztosie. Mamy to. Nie znam się bardzo na fibulach, ale podejrzewam, że jakieś wpływy rzymskie. No tutaj trafiłem jeszcze dwa lata temu, chyba już nie pamiętam kiedy, fragment fibuli z Wędrówki Ludów. No ale ta jest piękna, no nie ma igły, ale sztos. <laughs> Dzień konia, naprawdę, w moich okolicach bardzo rzadko można trafić taki fancior, naprawdę, sztos. Lecimy dalej, słuchajcie, chyba jeszcze chwilę zostanę na tym polu, <laughs> no bo, bo warto. Oznaczam to miejsce, koordynatki dla konserwatora i archeologa i lecimy dalej. Czym były fibule? Fibule, czyli starożytne zapinki do ubrań, pojawiły się już w epoce brązu ponad trzy tysiące lat temu. Były czymś więcej niż tylko praktycznym przedmiotem, pełniły rolę ozdoby i znaku rozpoznawczego. Najstarsze fibule miały prostą formę, przypominały agrafki.
Wraz z upływem wieków stawały się coraz bardziej skomplikowane, łukowate, tarczowe, a nawet bogato zdobione srebrne i złote egzemplarze. Niestety, tutaj jest tylko brązowy egzemplarz, ale bardzo fajny. Rzymianie używali ich codziennie, a na ziemiach słowiańskich i germańskich spotkamy fibule aż do średniowiecza. Każdy kształt i materiał mówił coś o właścicielu, o jego pochodzeniu, jego pozycji oraz bogactwie. Dziś fibule to jest jedne z najcenniejszych zabytków archeologicznych. Dzięki nim możemy nie tylko zobaczyć dawną modę, ale także zrozumieć, jak wyglądało życie ludzi sprzed setek, a nawet tysięcy lat. Na ziemiach dzisiejszej Polski w okresie około trzeciego wieku przed naszą erą, aż do piątego wieku naszej ery rozwijała się kultura przeworska. To właśnie z tego czasu pochodzą jedne z najpiękniejszych fibul, czyli zapinek do spinania ubrań. Były one nie tylko praktyczne, ale i symboliczne. Najbardziej yy, i najczęściej wykorzystywano je z brązu oraz żelaza. Czasami zdobiono je srebrną lub złotą blachą. Miały różne formy, od prostych, łukowatych, po okazałe fibule tarczowate, które świadczyły o bogactwie i pozycji właściciela. Archeolodzy często znajdują je w grobach wojowników i kobiet. Wskazuje na to, że pełniły funkcję nie tylko użytkową, lecz także reprezentacyjną. Niekiedy noszono nawet po dwie fibule, spinając nimi płaszcz lub szatę, tworząc wówczas charakterystyczny element stroju. Dziś fibule przeworskie dla badaczy są bezcennym źródłem wiedzy. Pokazują nam nie tylko modę tamtych czasów, ale też kontakty handlowe i wpływy kultur od Celtów przez Rzymian aż po ludy germańskie. Lubelszczyzna to jeden z ważnych obszarów, gdzie archeolodzy odkrywają ślady kultury przeworskiej. W licznych cmentarzyskach i osadach natrafiono tu na fibule, zapinki do ubrań, które były charakterystycznym elementem stroju. Najczęściej znajdywane są fibule żelazne oraz brązowe. Zarówno proste formy łukowe, jak i bardziej okazałe, bogactwo zdobione w egzemplarze. W grobach zamożniejszych osób pojawiały się nawet po dwie fibule spinające szaty na ramionach. Znalezione na Lubelszczyźnie zapinki wskazują, wskazują na to, że mieszkańcy tych ziem utrzymywali kontakty z różnymi ludami. Widać wpływy celtyckie, germańskie, a także oddziaływanie Imperium Rzymskiego. Dzięki fibulom dziś możemy odtworzyć wygląd stroju, a także lepiej poznać rolę Lubelszczyzny jako ważnego regionu dla szlaków, szlaku wymiany kulturowej i handlowej w starożytności.
Kultura przeworska istniała na Lubelszczyźnie od młodszego okresu przedrzymskiego, czyli około drugiego wieku przed naszą erą, do wczesnego okresu wędrówki ludów, czyli jakiś trzeci wiek naszej ery. W artykule analizowane były trzy subregiony osadnictwa. Pierwszy region północno-zachodni, okolice Wieprza, drugi zachodni między Wisłą a Wieprzem i trzeci wschodni od Buga aż po Wieprz, czyli nasze kochane Roztocze. Zarejestrowano tu pięćdziesiąt dziewięć stanowisk archeologicznych z tego obszaru. Fibule są jedne z najczęściej występujących zabytków kultury przeworskiej na Lubelszczyźnie. Ich typologia pozwala dokładnie datować fazy osadnictwa i cmentarzysk. Najbardziej bogato zdobionych egzemplarzy pochodzi z obszarów wschodnich, czyli powiat hrubieszowski i zamojski, w którym wówczas poszukuję i poszukiwałem i będę poszukiwał dalej, gdzie przenikały wpływy kultury welbarskiej i kontaktów rzymskich. Moja fibula jest ze stopu brązu. Brakuje w niej sprężyny, igły oraz części nóżki. Zachował się natomiast łagodnie wygięty, łukowaty i wąski kabłąk, ozdobiony wcięciami na całej długości. Na łożysku kabłąka nawinięto dwa zwoje drucika mocującego podwiniętą nóżkę. To tyle, co mogę Wam powiedzieć na temat historii i pochodzenia fibul i fibuli, którą, fibuli, którą znalazłem. Tak więc zapraszam na kolejną część odcinka. Widzicie już stąd, co mam? Patrzcie. Pyk. Cyk. Jest boratyneczka. Jest kolejna boratyneczka, słuchajcie. Piękności. Zaraz kończymy. Kończę tą rajkę i śmigam do domu i zrobię Wam krótkie podsumowanie. Jestem naprawdę, jestem mega podjarany. Jestem mega podjarany. Bardzo rzadko wychodzą tutaj fibula. To jest druga e, moja. Druga albo trzecia, już nie pamiętam, e, z tych terenów, ale to jest piękna też, nie? Piękna. Widzieliście sami, naprawdę. Rewelacja. Już dzwoniłem do Borka <laughs> i powiedziałem mu informację, tak więc Tomaszek też zadowolony, naprawdę. Dzisiaj super dzień, super szczęście, ale już pola się kończą. Już się skończyły tak naprawdę. To jest jedno pole, które, które miało zostać na zimę nieruszane, a jednak będzie ruszane. No co zrobić? Taka wola farmera. Nic na to nie poradzimy, nie mamy na to wpływu. I kolejna monetka, przemyłem. No zajechana zdrowo, sygnał, powiem Wam, marniutki i dwadzieścia groszy z P R L u. I słuchajcie, szybkie podsumowanie naszego wypadu. No dzisiaj naprawdę, no godzinka czasu na polu i mamy pięć boratynek, dwadzieścia groszy, dwa razy dwadzieścia groszy z P R L u, pięćdziesiąt groszy, dwie kopiejeczki, słuchajcie, i mamy nasze cudo.
A naszym cudem jest piękna fibulka. Jest piękna fibulka, tak więc naprawdę wypadzik ekstra. Tak więc bardzo Wam dziękuję, że dotrwaliście do końca. Pamiętajcie o pobijaniu filmu, komentowaniu, subskrybowaniu Silverborka, bo dzisiaj przyniósł mi naprawdę szczęście i życzę Wam miłego dnia bądź wieczora. Nie wiem, kiedy będziecie to oglądać. Subskrybujcie, oglądajcie i działamy dalej. Sami zobaczcie, kochani, jaki prezencik dostałem, jaka paczuszka i od kogo. Tak więc mam paczuszkę od Silverborka. Bardzo dziękuję Ci, Tomku, za mega kubeczek, ale słuchajcie, to nie wszystko. To nie wszystko. Tu mamy jeszcze inne piękne rarytasy. Mamy naprawdę mega wypasioną moneciarkę Silverborka. No rewelacja, sam bym chciał taką mieć. Powiem Wam naprawdę petarda. No i do tego, słuchajcie, piękna naszywka boreczkowa. Mamy piękny magnesik. Wow! Piękny magnesik i mamy wlepki, tak więc wlepki będziemy rozdawać i jedną zostawię sobie, tak więc Tomeczku, bardzo Ci dziękuję i oczywiście zapraszam Was na kanał Silver Borek. Niedawno nasz przyjaciel przekroczył tysiąc subów i lecimy po więcej, tak więc zostawiajcie subskrypcję i lecimy po więcej. I jeszcze raz dziękuję bardzo, Tomaszu.